Rozdział pierwszy, w którym poznajemy się z Kubusiem Puchatkiem i z pszczołami, i tu zaczyna się opowiadanie. Przedstawiam wam misia Puchatka, który właśnie w tej chwili schodzi po schodach. Tak, tuk, tuk, tuk. Zsuwa się Puchatek na grzbiecie do góry nogami w tyle za Krzysiem, który go ciągnie za przednią łapkę. Odkąd Puchatek siebie pamięta, jest to jedyny sposób schodzenia ze schodów. Choć miś czuje czasami, że mógłby to robić zupełnie inaczej, gdyby udało mu się przes- przestać tuk tukać, choćby na jedną chwilę i dobrze się nad tym zastanowić. A potem znów mu się udaje, chyba że nie ma na to innego sposobu. Tak czy siak miś zjechał już na dół i gotów jest zapoznać się z wami. Proszę bardzo, oto jest Kubuś Puchatek. Kubuś Puchatek lubi od czasu do czasu najrozmaitsze zabawy, a czasem znów lubi siąść spokojnie przed kominkiem i posłuchać jakiejś ciekawej historyjki. Tego wieczoru... A jakiej historyjki? Zapytał Krzyś. Czy mógłbyś opowiedzieć Kubusiowi którąś z nich? Myślę, że tak, odrzekłem. A jak ci się zdaje, jakie historie Kubuś lubi najbardziej? O sobie samym, bo to jest taki miś. Aha, rozumiem. Więc opowiesz mu? Spróbuję. No i spróbowałem. Pewnego razu, bardzo dawno temu, mniej więcej w zeszły piątek, mieszkał sobie Kubuś Puchatek zupełnie sam w lesie pod nazwiskiem Pana Woreczko. A co to znaczy pod nazwiskiem? Zapytał Krzyś. To znaczy, że na drzwiach na tabliczce miał wypisane złotymi literami nazwisko, a mieszkał pod nim. Kubuś Puchatek nie wiedział dobrze, jak to jest, powiedział Krzyś. Ale teraz już wiem, odezwał się mrukliwy głos. Więc słuchaj dalej, powiedziałem. Otóż pewnego dnia Puchatek wyszedł na spacer i zaszedł na polankę w środku lasu, a pośrodku tej polanki rósł wielki dąb i z samego jego wierzchołka dochodziło głośne bzykanie. Kubuś Puchatek usiadł sobie pod tym dębem, podparł głowę na łapkach i zaczął rozmyślać. Z początku powiedział do siebie samego: to bzykanie coś oznacza, takie bzykanie bzyczące nie bzyka bez powodu. Jeżeli słyszę bzykanie, to znaczy, że ktoś bzyka. A jedyny powód bzykania, jaki ja znam, to ten, że się jest pszczołą. Potem znów pomyślał dłuższą chwilę i powiedział: a jedyny powód, żeby być pszczołą, to ten, żeby robić miód. Po czym wstał i powiedział: a jedyny powód robienia miodu to ten, żebym ja go jadł. I zaczął włazić na drzewo. Właził, właził, coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. A gdy wreszcie wlazł na górę, prawie do połowy drzewa, taką sobie pioseneczkę, mru- mruczaneczkę miś zaśpiewał. Dziwny jest niedźwiedzi ród, że tak bardzo lubi miód. Bzyk, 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 ram, pam, pam. Co to znaczy, nie wiem sam.
Potem wlazł jeszcze wyżej i jeszcze wyżej i jeszcze trochę wyżej. Gdy tak właził, ułożył sobie inną piosenkę. Gdyby, gdyby pszczołami były niedźwiadki, nisko na ziemi miałyby chatki. A że tak nie jest, oto przyczyna, że się musimy na drzewa wspinać. Był coraz bardziej zmęczony, więc zaśpiewał żałosną piosenkę. Już, już, dobrał się prawie do miodu, gdy naraz... Trach! Ratunku! Zawołał Puchatek, zlatując na gałąź o pół łokcia niżej. Gdybym zamiast tego powiedział i nie skończył, bo zleciał na następną gałąź o dwa łokcie niżej. Domyślacie się chyba, co miałem zamiar zrobić, wyjaśnił Puchatek, fikając z koziołka i zlatując na łeb, na szyję, na inną gałąź o trzy łokcie niżej. Oczywiście, że to było z mojej strony raczej, przyznał, spadając na następne sześć gałęzi. A to moim zdaniem przez to, powiedział, opuszczając ostatnią gałąź i fikając przy tym koziołki, wszystko przez to, że zanadto lubię miodek. Ratunku! Zawołał, padając wdziękiem w krzaki jałowca. Wylazł z zarośli, wyjął z nosa kłujące igły i znów zaczął rozmyślać i pierwszą osobą, o jakiej pomyślał, był Krzyś. O mnie? Zapytał Krzyś drżącym ze wzruszenia głosem. Tak, o tobie. Krzyś nic nie mówił, tylko jego oczy stawały się coraz większe i większe, a policzki coraz czerwieńsze. Otóż Kubuś Puchatek podszedł do swojego przyjaciela Krzysia, który mieszkał za zielonymi drzewami na drugim końcu lasu. Dzień dobry, Krzysiu, powiedział Puchatek. Dzień dobry, Kubusiu Puchatku, powiedziałeś. Chciałbym wiedzieć, czy masz pod ręką coś w rodzaju balonika. Balonika? Tak, idąc do ciebie, tak sobie mówiłem. Ciekawy jestem, czy też Krzyś ma pod ręką coś w rodzaju balonika. No właśnie tak mówiłem, myśląc o balonikach. A na co ci balonik? Spytałeś. Kubuś Puchatek rozejrzał się dookoła, czy nikt nie słucha. Położył łapkę na pysku i powiedział ledwo dosłyszalnym szeptem. Miód. Ale co ma balonik do miodu? Ma, odparł Puchatek. Otóż właśnie tak się zdarzyło, że poprzedniego dnia byłeś na zabawie u twojego przyjaciela Prosiaczka i na tej zabawie dostaliście wszyscy baloniki i tyś dostał duży zielony balonik, a jeden z krewnych i znajomych królika dostał duży niebieski balonik i zapomniał zabrać go ze sobą do domu, ponieważ był doprawdy za młody, żeby chodzić na zabawy, a ty przyniosłeś ze sobą do domu zielony i niebieski balonik. A który wolisz? Zapytałeś Puchatka. Widzisz, to jest tak, odpowiedział Puchatek. Kiedy się idzie po miód z balonikiem, to trzeba się starać, żeby pszczoły nie wiedziały, co się dzieje. Więc jeśli ma się ze sobą zielony balonik, pszczoły mogą pomyśleć, że jest się częścią drzewa i wcale nie zauważyć tego, kto idzie. A jeżeli ma się niebieski balonik, mogą pomyśleć, że jest się tylko kawałkiem nieba i też nie spostrzec tego, kto idzie. A teraz chodzi o to, jaki balonik wybrać.
A powiedz, czy pszczoły nie mogą cię zauważyć pod balonikiem? Spytałeś. Mogą albo nie mogą, odparł Kubuś. Z pszczołami nigdy nic nie wiadomo, pomyślał przez chwilę i powiedział. Postaram się wyglądać jak mała ciemna chmurka. To je powinno zmylić. Wobec tego lepiej, żebyś miał niebieski balonik, powiedziałeś. I tak się też stało. Więc poszliście obydwaj z niebieskim balonikiem, a ty wziąłeś ze sobą fuzję, tak tylko na wszelki wypadek, jak to zwykle robisz. A Kubuś Puchatek poszedł w jedno bardzo błotniste miejsce, które znał, zaczął się w nim okropnie tarzać i tarzać, aż zrobił się całkiem czarny. I potem, kiedy balonik został porządnie nadmuchany i stał się bardzo, bardzo duży, Puchatek wziął w obydwie łapki sznurek, uwiesił się na nim i z wdziękiem uleciał w powietrze. Bardzo szybko znalazł się na wysokości drzewa, całkiem bliziutko nieba. Hurra! Krzyknąłeś. Prawda, że cudowne? Zawołał Kubuś Puchatek do ciebie z góry. Jak ja wyglądam z dołu? A ty mu odpowiedziałeś. Wyglądasz jak niedźwiedź uczepiony do balonika. A nie, zapytał Puchatek, a nie jak mała czarna chmurka na niebieskim niebie? Nie bardzo. Ale może tam w górze to wygląda troszkę inaczej. Już ci raz mówiłem, że z pszczołami nigdy nic nie wiadomo. Nie było wiatru, który by poniósł go w stronę drzewa, także miś wisiał nieruchomo w powietrzu. Mógł widzieć miód, mógł wąchać miód, ale nie mógł dotknąć miodu. Po krótkiej chwili zawołał w dół do ciebie. Krzysiu! Co? Zdaje mi się, że pszczoły coś zwąchały. A co takiego? Nie wiem, ale mam wrażenie, że one się czegoś domyślają. A może myślą, że chcesz się dobrać do ich miodu? Może, z pszczołami nigdy nic nie wiadomo. Znowu na chwilę zapadło milczenie, po czym Kubuś Puchatek zawołał na ciebie z góry. Krzysiu! Co? Co? Czy masz w domu parasol? Mam, albo co? Chciałbym, żebyś go przyniósł i przechadzał się z nim tam i z powrotem i mówił ajajaj, zanosi się na deszcz. Myślę, że to będzie świetny sposób na pszczoły. A ty pomyślałeś w duchu, głupi, poczciwy misiu. Ale nie powiedziałeś tego głośno, bo za bardzo go lubisz. Tylko poszedłeś do domu po parasol. Ach, jesteś nareszcie, zawołał z góry Kubuś Puchatek, kiedy tylko wróciłeś pod drzewo. Byłem już o ciebie niespokojny. Jestem zupełnie pewien, że pszczoły stanowczo coś podejrzewają. Czy mam otworzyć parasol? Zapytałeś. Tak, tylko poczekaj chwilkę, musimy być rozsądni. Najważniejsza pszczoła, jaką mamy zmylić, to królowa. Czy potrafisz z dołu odróżnić królową od innych pszczół? Nie. A szkoda, ale trudno, musimy sobie radzić inaczej. Teraz, kiedy ty będziesz przechadzał się tam i z powrotem pod parasolem i mówił ajajaj, zanosi się na deszcz, ja znów zaśpiewam piosenkę chmurek, taką, jaką tylko chmurka może zaśpiewać, a ty sobie spaceruj. No i wtedy, kiedyś ty przechadzał się tam i z powrotem i myślał, czy będzie deszcz, czy nie będzie, Kubuś Puchatek zaśpiewał taką piosenkę.
Jak to miło chmurką być, niebem płynąć jak po wodzie, mała chmurka na dzień dobry taką piosnkę śpiewa co dzień. Jak to miło chmurką być, niebem płynąć jak po wodzie i od rana na dzień dobry taką piosenkę śpiewać co dzień. Jak to miło chmurką być. Pszczoły bzykały podejrzliwie, jak one to mają w zwyczaju. Kilka z nich naprawdę wyfrunęło z gniazda i zaczęło unosić się dookoła chmurki. A gdy chmurka właśnie śpiewała drugą zwrotkę swojej piosenki, nawet jedna z pszczół usiadła na chwilę na nosie chmurki, ale zaraz odfrunęła. Krzysiu, aj, Krzysiu! Wrzasnęła chmurka. Co? Myślę i myślę i teraz już wiem na pewno, że to jest bardzo zły gatunek pszczół. Tak ci się zdaje? Zupełnie zły gatunek i myślę, że one chyba robią kiepski miód i zdaje się, że ja chyba zejdę na dół. A co ty o tym myślisz? Ale jak? Zapytałeś. Kubuś Puchatek nie pomyślał o tym. Gdyby wypuścił sznurek z łapki, zleciałby na ziemię, a to mu się nie bardzo uśmiechało. Myślał więc długo, wreszcie powiedział. Krzysiu, musisz strzelić w balonik. Czy masz ze sobą fuzję? Ma się rozumieć, odpowiedziałeś. Ale jeśli to zrobię, balonik będzie do niczego, powiedziałeś. Tak, ale jeśli ty tego nie zrobisz, rzekł Puchatek, ja będę do niczego. Więc wobec tego wycelowałeś bardzo ostrożnie w balonik i wystrzeliłeś. Ojej, wrzasnął Puchatek. Czy nie trafiłem? Zapytałeś, Krzysiu. Trafić trafiłeś, odpowiedział Puchatek, ale nie w balonik. Bardzo mi przykro, powiedziałeś i jeszcze raz strzeliłeś, ale tym razem już w balonik, z którego powolutku wyszło powietrze i Kubuś opuścił się na ziemię. Ale miał tak zesztywniałe łapki od ściskania sznurka, że przez cały tydzień trzymał je wyciągnięte w górę. Ile razy mucha siadła mu na nosie, nie mógł opędzić jej łapką, tylko zdmuchiwał ją tak. I zdaje mi się, choć nie jestem tego pewien, że i dlatego jeszcze niedawno nazwano misia Puchatkiem. A czy to już koniec tej historyjki? Zapytał Krzyś. Tak, to koniec tej historyjki, ale są jeszcze inne. O Puchatku i o mnie, i o króliku, i o prosiaczku, i o was wszystkich. Czy już ich nie pamiętasz? Pamiętam, tylko kiedy chcę sobie je przypomnieć, to zapominam. O tym, jak Puchatek i prosiaczek polowali na słonia. No i nie złapali go, prawda? Nie. Puchatek nie mógł, bo jest głupiutki, ale czy ja go złapałem? O tym właśnie w tej historyjce. Krzyś kiwnął główką. Przypominam sobie, powiedział Krzyś, jak tylko Puchatek już dobrze tego nie pamięta i Puchatek chciałby, żeby mu ją znowu opowiedzieć, bo on lubi prawdziwe historie, a nie wymyślone. I ja tak myślę, powiedziałem.
Krzyś westchnął głęboko, wziął misia za łapkę i ciągnąc go ze sobą poszedł w stronę drzwi. Przy drzwiach odwrócił się i powiedział: czy możesz przyjść do mnie, jak się będę kąpał? Mogę, odpowiedziałem. Ale ja go nie skaleczyłem, kiedy strzeliłem z fuzji, prawda? Nic a nic. Krzyś kiwnął głową i wyszedł, a po chwili usłyszałem tuk, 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 tuk. Po chwili Puchatek wchodził za Krzysiem na górę po schodach. Rozdział drugi, w którym Puchatek idzie z wizytą i wpada w potrzask. Pewnego pięknego dnia miś zwany przez swych przyjaciół Kubusiem Puchatkiem, albo krócej Puchatkiem, przechadzał się po lesie, pomrukując dumnie pod nosem. Tego dnia właśnie ułożył sobie małą piosenkę, gdy wczesnym rankiem robił przed lustrem swoje codzienne ćwiczenia gimnastyczne na schudnięcie. Tralala, tralala, podśpiewywał, gdy wyprężył się w górę jak tylko mógł i potem tralala, tralala, ojej, ledwo żyję, gdy nie zginając kolan próbował dosięgnąć palcami podłogi. Po śniadaniu powtarzał tę piosenkę raz po raz, dopóki nie nauczył się jej na pamięć. Teraz wymrukiwał ją sobie bez zająknięcia. Brzmiała ona mniej więcej tak: tralala, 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 rum trum trum, trala bum, rum tum tum, trala bum. Szedł więc sobie Puchatek i wesoło podśpiewywał, rozmyślając o tym, co kto robił i jak to jest, kiedy jest się tym kim innym, aż zaszedł na piaszczysty wzgórek, gdzie była wielka nora. Aha, rzekł Puchatek. Rum tum tum, trala bum. Jeśli, cokol- jeśli wiem cokolwiek o czymkolwiek, to ta nora oznacza duże towarzystwo, powiedział. A duże towarzystwo oznacza królika, a królik oznacza łasowanie i słuchanie mruczanki i tak dalej. Rum tum tum, trala bum. Puchatek wsadził łeb do nory i zaczął wołać. Hej, jest tam kto? Z głębi nory dał się słyszeć rumor, a potem zapadła cisza. To, co powiedziałem przed chwilą, było: hej, jest tam kto? Zawołał Puchatek donośnym głosem. Nie, zabrzmiała odpowiedź z wewnątrz, po czym ten sam głos dodał. Nie wrzesz tak, słyszałem cię zupełnie dobrze za pierwszym razem. Do licha, rzekł Puchatek, czy tam naprawdę nie ma nikogo? Nikogo. Kubuś Puchatek wysunął łeb z nory, zastanowił się przez chwilkę i pomyślał. Tam przecież musi ktoś być, jeśli powiedział, że nie ma nikogo. Po czym znów wsadził łepek do nory i powiedział: hej, króliku, czy to czasem nie ty? Nie, odpowiedział królik tym razem już innym głosem. A czy to nie jest czasem głos królika? Myślę, że nie, odparł królik. W każdym razie nie powinno tak być. Aha, powiedział Puchatek. Znów wysunął łebek z nory, pomyślał trochę i znów go wsunął z powrotem i powiedział: no dobrze, a może będziesz tak uprzejmy i powiesz mi, gdzie jest królik?
Poszedł odwiedzić swojego przyjaciela Kubusia Puchatka, który jest jego wielkim przyjacielem. Ale właśnie ja, odpowiedział miś, ogromnie zdziwiony. Co za ja? Kubuś Puchatek. Czy jesteś tego pewien? Zapytał królik jeszcze bardziej zdziwiony. Najzupełniej pewien, odpowiedział Puchatek. W takim razie proszę wejdź. Puchatek zaczął się przepychać z całych sił przez otwór nory, aż wreszcie wlazł do środka. Miałeś zupełną rację, powiedział królik, przypatrując mu się pilnie. To jesteś ty. Cieszę się, że cię widzę. Aleś ty myślał, że kto tam był? Widzisz, nie byłem zupełnie pewien. Wiesz, jak to jest w lesie. Nie można nikogo wypusz- nie można nikogo wpuszczać do domu. Trzeba być bardzo ostrożnym. Ale co myślisz o tym, żeby przekąsić co nieco? Puchatek lubi, lubił przekąsić swoje małe co nieco o jedenastej rano i cieszył się bardzo, widząc, jak królik wydobywa z szafki garnuszki i talerze. I gdy królik zapytał, co wolisz, miód czy marmoladę do chleba, Puchatek był tak wzruszony, że powiedział jedno i drugie. I zaraz potem, żeby nie wydać się żarłokiem, dodał, ale po co jeszcze chleb, króliku? Nie rób sobie za wiele kłopotu. I przez dłuższy czas potem nic nie mówił. W końcu Puchatek zamruczał coś do siebie, wstał, uścisnął serdecznie łapkę królika i powiedział, że musi już iść. Czy nie mógłbyś zostać jeszcze trochę? Zapytał królik uprzejmie. Owszem, odparł Puchatek, mógłbym zostać jeszcze trochę, gdybyś... Gdybyś... I spojrzał wymownie w stronę spiżarni. Prawdę mówiąc, odezwał się królik, to i ja miałem właśnie wyjść. No widzisz, więc już idę. Do widzenia. No trudno, do widzenia, jeśli na pewno już masz dosyć. Ale czy ty miałbyś jeszcze coś? Królik zdjął pokrywki z garnuszków, zajrzał do środka i powiedział, nie, nic już nie mam. E, ja tylko tak, rzekł Puchatek, kiwając łebkiem, ale już muszę iść, do widzenia. I to mówiąc, zaczął gramolić się z nory przez ten sam otwór, którym wszedł. Wyciągnął przed siebie przednie łapki, popychał się tylnymi i po chwili jego nosek wyjrzał na świat Boży, a potem uszy, a potem przednie łapki, potem ramiona i nagle ojej, zawołał Puchatek, ratunku, ja chyba muszę wrócić. Do licha, przecież ja muszę się stąd wydostać, krzyknął Puchatek, ale nie mogę robić jednego i drugiego, wołał. Ratunku i do licha! Tymczasem królik postanowił pójść na mały spacer, a ponieważ frontowe drzwi jego mieszkania okazały się zastawione, wyszedł przez kuchenkę. Okrążył dookoła całe mieszkanie i doszedł do drzwi frontowych, w których zastał Puchatka. Co to, zapytał? Czy cię wzdęło? Nie, skąd, odparł Puchatek niedbale. Ot po prostu wypoczywam, rozmyślam i mruszę, mruczę do siebie samego. Daj mi łapkę. Miś Puchatek wyciągnął łapkę i królik zaczął ją ciągnąć i ciągnąć z całych sił. Aj, krzyknął Puchatek, boli! Nic innego, tylko cię wzdęło. Ale ja ci mówię, że to są skutki tego, rzekł Puchatek gniewnie, że się nie ma drzwi frontowych dostatecznie szerokich. A ja ci mówię, zrzędził królik, że to są skutki nadmiernego jedzenia. Myślałem o tym, tylko nie chciałem nic mówić. O tym, że jeden z nas je o wiele za dużo. I to nie jestem ja. Ale trudno, idę po Krzysia. Krzyś mieszkał na drugim krańcu lasu i gdy nadszedł z królikiem, zobaczył przednią połowę Puchatka wystającą z nory. Powiedział.
Ach, ty poczciwy, głupi misiu! Ale powiedział to tak czule, że z serca wszystkich nagle wstąpiła nadzieja. Już mi się zdawało, powiedział Puchatek, prychając noskiem, że królik już nigdy nie będzie mógł używać swoich drzwi frontowych. A byłoby to dla mnie nie do zniesienia. I dla mnie też, powiedział królik. Że nie będzie mógł używać swoich drzwi frontowych? Powtórzył Krzyś. Nic podobnego, ma się rozumieć, że będzie mógł. No to dobrze, rzekł królik. W najgorszym razie nie będziemy cię mogli wyciągnąć, Kubusiu, to wepchniemy cię z powrotem. Królik nastroszył wąsiki w głębokim namyśle i odrzekł, orzekł, że z chwilą, gdy Puchatka wepchnie się w tamtą stronę, Puchatek już zostanie po tamtej stronie i że nikt oczywiście nie będzie się tak z tego cieszył jak on, królik, i że niektórzy mieszkają w dziupli drzewa, a inni znowu w norkach pod ziemią i że... Czy ty chcesz przez to powiedzieć, że ja się nigdy stąd nie wydostanę? Chcę przez to powiedzieć, powiedział królik, że jeśli już się przepchałeś tak daleko, byłaby wielka szkoda zmarnować ten cały twój wysiłek. Krzyś był tego samego zdania. Pozostaje nam tylko jedno, odezwał się, poczekać, aż trochę schudniesz. A ile czasu trzeba na to, żeby trochę schudnąć? Zapytał Puchatek zaniepokojony. Myślę, że chyba z tydzień. Ale ja nie mogę sterczyć tu przez tydzień. Możesz, możesz, mój poczciwy misiu. To się łatwo da zrobić. Trudno jest tylko cię stąd wyciągnąć. Poczytamy ci trochę, rzekł królik łagodnie, i mam nadzieję, że śnieg nie będzie padać i powiem ci szczerze, mój kochany, że zabierasz sporo miejsca w moim mieszkaniu. Czy nie będziesz miał nic przeciwko temu, jeśli użyję twoich tylnych łapek zamiast wieszaka na ręczniki? Po co mają tak sterczeć bez żadnego pożytku? I tak będzie bardzo wygodnie powiesić na nich ręczniki. Cały tydzień, powtórzył Puchatek posępnie. A co będzie z jedzeniem? Obawiam się, że nic, rzekł Krzyś. Chodzi o to, żebyś mógł jak najprędzej schudnąć. Za to będziemy ci czytać. Miś chciał westchnąć tak głęboko, ale gdy tylko się przekonał, że nie może, bo był za bardzo wzdęty, łezka spłynęła mu z oka i powiedział: w takim razie może byś mi przeczytał coś z książki kucharskiej. To takie, co, coś takiego, co by pokrzepiło biednego misia uwięzionego w wielkim potrzasku. I tak Krzyś przez calutki tydzień siedział u północnego końca Puchatka, a królik wieszał ręczniki na południowym jego końcu, a miś był pośrodku i czuł, że z każdą chwilą staje się coraz bardziej smukły i wiotki. A pod koniec tygodnia Krzyś powiedział już. Po czym złapał Puchatka za przednie łapki, królik złapał Krzysia, a wszyscy krewni i znajomi królika królika i zaczęli ciągnąć, ciągnąć, ciągnąć z całych sił. I przez długi czas Puchatek wołał tylko oj i aj i potem nagle zawołał pif, zupełnie jakby korek wystrzelił z butelki. Krzyś i królik i wszyscy krewni i znajomi królika fiknęli koziołka w tył i wywalili się jedni na drugich, a na samym końcu wyleciał Kubuś Puchatek, nareszcie wolny. Miś ukłonił się grzecznie swoim przyjaciołom, dziękując im za pomoc i pomrukując dumnie pod nosem, poszedł na przechadzkę po lesie, a Krzyś popatrzył za nim czule i powiedział sam do siebie: poczciwy, głupi miś.